Mój dziadek nauczył mnie takiego powiedzenia ranek panek, czyli żeby pewnych rzeczy nie zaspać, nie przespać, nie zastanawiać się, tylko robić. Mamy taki sezon, który jest nie tylko zimny, ale i suchy. Pole za mną to jest pole, które zostało właściwie już dawno temu przygotowane pod zasiewy gatunków jarych. W tym przypadku pod kukurydzę, ale tyczy się to również soi, tyczy się to również słonecznika i sorga. Moi drodzy, dawno temu wymyśliłem coś takiego, co nazwałem Fast System, a więc technologia wczesnej aplikacji nawozów pod gatunki jare i wczesnej uprawy na gotowo. Każdego z Was, kto planuje właśnie siać te gatunki, każdego z Was zapraszam na hektar wiedzy. Po pierwsze, żebyście zobaczyli, o co chodzi i dlaczego od kilku tygodni mówię, że to rozwiązanie będzie miało przewagę nad innymi. Po drugie, dlatego, że to rozwiązanie nie wymaga od Was dodatkowych maszyn ani wydawania pieniędzy na cudowne wynalazki, odżywki, jakieś inne kwestie. Po trzecie, dlatego, że każdy z Was może zrobić część pola i sam sprawdzić. Czemu o tym mówię? Dlatego, że w tym roku powiedzenie mojego dziadka mi się sprawdziło, ranek panek. Dlaczego? Dlatego, że już dzisiaj widzimy, że nie tylko zresztą moje prognozy o tym, że będzie bardzo sucho i że będzie zimne uderzenie w kwietniu, się niestety sprawdziły. Zobaczymy, co będzie w maju, natomiast do końca kwietnia optymizmu nie przewiduję i uważam, że jeżeli nie nadrobimy pewnych zaległości w polu, to dostaniemy w kość za miesiąc, a dokładniej nie tyle my, co nasze uprawy.